Witam serdecznie kolegów tutaj. Dłuższy czas nie nagrywałem, ale chcę pokazać, że moje mamki super latają, naprawdę fajnie. Są w trakcie odrobaczania teraz. Pięć dni odrobaczenia, dzisiaj się kończy piąty dzień i chcę w sobotę, może w poniedziałek będę szczepił to wszystko. Wczoraj, ale ładnie teraz idą, fajnie. Przybliżę je trochę, ale nie, niech będzie tak pokazane. O. E, przywiozłem wczoraj e, świeże nabytki, może kiedyś pokażę tam przy okazji. Dwie bardzo ładne samiczki e, perłowe na białych ogonach. Masłówki cieniutkie, fajne takie, na wysokich nóżkach, na składzie, fajnie wyglądają, przydadzą mi się. Kolega mi odstąpił i, i, i do zmiany krwi mi się to przyda. Ale ładnie wywijają dzisiaj, no pięknie, pięknie. Tam jeszcze górą poszły dwie sztuki moje, nie wiem. A, bo one się wcześniej zerwały. No fajnie latają. Nagram później film. Pokażę wam, jak będę szczepił może. I, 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 i bo muszę odsadzić samce od samic, no bo po prostu to, co się dzieje dzisiaj, widzę tutaj, to już jest normalna wiosna, nie? To już jest wiosna i tak nie może być, bo już widzę, że mam jajka, normalnie leżą, ale ja nie chcę tak szybko. Ale wywijają ładnie, no. Fajnie, fajnie. Odpukać zdrowiutkie, fajnie. Po odrobaczeniu też widzę, fajnie się zachowują. Muszę posprzątać, bo nie mogłem sprzątać, bo byłem e, e, trochę zajęty i, i mam taki czterodniowy nieład w gołębniku, a ja nie lubię tak. No ale jutro, jutro postaram się jakoś to ogarnąć, wszystko fajnie. No i będę chciał teraz poszczepić i dopiero odsadzić. Muszę posprawdzać jeszcze. Mam trochę do sprzedania ptaków.
No ale ładnie wywijają, no fajnie, fajnie mi kurde latają. Tam górą jeszcze widzę dwa, dwa tiplery i Budapeszt wywijają. Kurde się, ale słońce dostały, to im się chce latać. Może przybliżę trochę je. O. Nie, lepiej niech będzie tak, jak rzeczywiście jest. O. No ale tak gruchają, ale to chyba wszędzie tak jest. Te młode wariują, samczyki, kurde, takie negusy. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Niebawem coś tam puszczę fajnego. Postaram się takiego, żeby, żeby trochę zaciekawić. Ale ładnie ci śmigają, ale ładnie, no. I jakiś obcy Budapeszt jeszcze też tutaj bokiem mi dolatuje, ale to nie jest mój. Moje trzy są wysoko. No zobaczymy, czy dojdzie, czy nie. No trzymajcie się, pozdrawiam.